Witam wszystkich. Światowy Dzień Zwierząt Hodowlanych to dzień, w którym warto pomyśleć o losie zwierząt, których najczęściej nie pamiętamy. Chodzi mi o zwierzęta w hodowlach, szczególnie w hodowlach przemysłowych. Co to jest chów przemysłowy zwierząt? Jest to system, w którym wciska się zwierzęta na małą powierzchnię, gdzie zwierzęta najczęściej nie mają dostępu ani do trawy, ani do światła słonecznego. Zwierzęta te całe życie swoje spędzają w zamknięciu i zwierzęta te nie mają możliwości realizowania naturalnych instynktów. One są po prostu w ciągłym stresie. Ten system przemysłowy coraz bardziej rozpowszechnia się na świecie i w obecnych czasach aż 40% produktów zwierzęcych, które znajdziemy na półkach supermarketów, to są właśnie produkty z chowu przemysłowego zwierząt. Myślę, że warto, by konsumenci, kupując produkty z tych hodowli, mieli tego pełną świadomość. No niestety sieci handlowe nie mają interesu w tym, żeby pokazywać, w jakich warunkach są trzymane te zwierzęta. Również wielkie firmy hodowlane mają jak najmniejszy interes w tym, żeby to pokazywać, ale my, konsumenci, mamy obowiązek bycia świadomymi konsumentami, w tym sensie, że nie możemy mówić, że nas to po prostu nie interesuje. My tworzymy kształt rolnictwa na świecie przez to, że wybieramy jedne produkty, a nie wybieramy innych. I chów przemysłowy to jest część tego, co opisywał Isaac Bashevis Singer, noblista, który napisał słynne opowiadanie Sztukmistrz Lublina. Singer napisał w opowiadaniu innym pod tytułem Listy do pisarza takie znamienne słowa. Dla zwierząt wszyscy ludzie to naziści, a ich życie to wieczna Treblinka. Są to bardzo istotne słowa. One mówią o tym, że my nie możemy po prostu mówić, że zadawanie cierpienia ludziom jest czymś bardzo złym, a jednocześnie nie widzieć, że zadawanie cierpienia zwierzętom, często całkowicie bezsensowne, bezcelowe, jest czymś obojętnym, że to nas nie dotyczy, czy nie powinno nas to interesować. Wielu myślicieli, takich jak Gandhi, czy Lew Tołstoj, czy Albert Schweitzer, mówili, że ludzkość nie wzniesie się na wyższy poziom etyczny, na wyższy poziom rozwoju wewnętrznego, jeżeli nie zadba o tych najsłabszych, o tych, którzy nie potrafią się ani bronić, ani nie potrafią krzyczeć w swoim własnym imieniu. W takiej sytuacji są zwierzęta hodowlane.
One nie mają możliwości w żaden sposób decydowania o swoim losie, ani też o możliwości wykrzyczenia czy wywarcia nacisku na tych, którzy utrzymują ich w tak strasznych warunkach. Dlatego warto odwołać się w takim dniu do konsumentów. Warto zaapelować do konsumentów, aby kupowali produkty tylko z godziwych warunków. Kupowali produkty, które nie będą powodować zadawania cierpienia zwierzętom. Być może nie uda się zmienić świata w ciągu jednego dnia, ale nawet najdalsza droga zaczyna się od jednego kroku. Takim jednym krokiem może być dla nas świadomość, że tak jak jest, nie powinno trwać nadal. Powinniśmy mieć świadomość, że warto pamiętać o zwierzętach hodowlanych nie tylko w jednym dniu, ale też przez 365 dni w roku. Dziękuję bardzo.